Siemaneczko, z tej strony Hehemoth. Dzisiaj kontynuujemy moje wspaniałe wyczynania pojedynkowe na Ashan Arenie trzy. Dzisiaj moim przeciwnikiem będzie Piek. Tutaj ma nick Pajek, no ale na Discordzie ma Piek. Już kilka razy graliśmy, mieliśmy fajne mecze. Mam nadzieję, że też ten, jedny, ten mecz też będzie jednym z tych fajnych. E, ale póki jeszcze pamiętam, to może włączę jakąś, jakiś soundtrack z jakiejś gry. Może dzisiaj niech będzie soundtrack Gothic. Soundtrack z Gothica. Dzisiaj sobie puścimy soundtrack z Gothica, bo uważam, że soundtrack z Gothica to jest dobra rzecz. Ja lubię soundtrack z Gothica. Dobra. Good luck, have fun. I co? I lecimy. I nagrywamy giereczkę. I będzie, będzie fajnie, będzie miło, będzie przyjemnie, nie? Dobra, zobaczmy, co my tu mamy. Na początku turka już widzimy tutaj, że jest do zbanowania dungeon i tutaj też jest do zbanowania dungeon. Też w sumie jeszcze co mi przyszło do głowy, to może ja będę generalnie na początku mówił, ile obecnie mam punktów. A to też muszę sobie sprawdzić w danym momencie na, na Discordzie. I ja w tym momencie mam tysiąc pięćset siedemdziesiąt trzy, dobrze widzę? Tak, tysiąc pięćset siedemdziesiąt trzy punkty, więc nie jest tego dużo na ten moment. Co tam twierdza Dung? Może być cyklop. O nie, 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 o nie, nie, nie. Nie będzie tego, nie będzie tego. Chociaż... Chociaż zobaczymy, jak mi dajesz. Chociaż... Dla widza. Dobra, zobaczymy w takim wypadku. Tego nie chcę. Bardzo nie lubię Krasnoluda Worka akurat. Dla mnie to nie jest przyjemna para, więc nie chcę jej grać. Ale zobaczymy, co nam się tutaj wylosuje. No ta para nie jest jakoś turbo zła, bo mogę grać zawsze humanem z magią miłości. <laughs> Już wolę w męczyć się w Kaśkę. <laughs> E, dobra, no to zobaczymy, co mi ten człowiek wykombinuje. A, co tutaj będzie zagrane ciekawego? E, Love przynajmniej mówi mi you are French, a i, i mnie detonuje. Klasie kraduje się dwadzieścia pięć tur moim cierpieniem. No i nie ma, no i nie ma tego, co byśmy chcieli. No i nie ma lochu. Nie ma lochy. Będziemy grali Uga Buga na Alaryka. O Jezusie słodki, wszechmogący. Matko Bosko, Spazaryk. No ale mam pałę, no ja mam gigapałę. Dobra, co my tu mamy? Kaloblod, Drzew i Hordzenger. Ostatnio cały czas daje mi te krzyki, to mi się nie podoba. Co dało naprawę, jak to wyglądało? Okej.
Otrzyma losowy krzyk poziomów dwa trzy niedostępny w mieście, więc albo dostanę bata, albo dostanę wyprzedzenie, nie? W sensie przyspieszenie. Battle Cry. Dobra, zobaczmy jakie mamy arty, nie? A tak, wiedza morale, to jest spoko. Tarcza ogra jest w porządku. Ale tu mamy dwie tarcze i dwie pary butów. No to nie, co tu mamy? Odporność na szał. Gramy na humana, może być spoko. Naszyjnik ze smoczego, buty, siła czarów. No z taktyką i wjazd pieszy, robimy uga buga cycem. No robimy uga buga cycem, nie? Chyba. Chyba uga buga cycem. To, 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 to jest zawsze dobre. Cyc robi uga buga i Hehemoth szczęśliwy, tak? Dobra, no zobaczymy, no. Zobaczymy, zobaczymy. Cyc uga buga, uga buga, ugaga. Hehemoth szczęśliwy, tak trzeba być. Trzeba znaleźć w takim wypadku ani krzyk, tylko dowodzenie. Potężny cios, nie, potężny cios na razie mi się nie przyda. Uga buga trzeba zrobić. Uga buga. No tylko kurde, jak na razie takie rolki, rolki, nie rolki. Kiny wojenne, nie dzięki. Dobra, ostatnia roleczka i idziemy w level upa. Co nam da? Jest taktyka, no to już zaczynamy od razu, jak z taktyką gramy. E, logi to ja nie chcę, siła ponad magią. Potężny cios. Daj mi na razie lepszy atak. Pamięć naszej krwi niech będzie. Jest dowodzenie, jest super. E, jak dobrze pamiętam, to na orku trzeba mieć werbunek. Tak, więc werbunek sobie przyjmiemy. Rozbicie światła wichura. Nie to. Potrzebne jest powstrzymanie, czyli na minus dwa. Okej. Będę szał bitewny chciał zagrać. Nie radość walki. Nie radość walki. Eksperckie dowodzenie, no niech będzie. Ale to nie jest to, co mnie w ogóle interesuje w tym momencie. Mnie interesuje aura szybkości. A, dziękuję, dziękuję. Eksperckie dowodzenie dalej nie. Na tym chcę to zamknąć. Tu mam już spoko, bo tu już nic więcej nie będę chciał na panu oreczku. No tu mam to, tu mam to, to jest wszystko zapięte. Tutaj krwawy szał na jedynce, to bym sobie go na pewno podbił. Ale chcemy też rozbicie światła. Chcemy rozbicie światła z wichurą. I co mi tu było potrzebne, przypomnij mi. Tu jest powstrzymanie światła potrzebne, fantastycznie. Lepszy krwawy szał poproszę. Ech, czy ja chcę potężny cios? To jest bardzo spoko. I chyba to chcę. No, zbicie mroku, nie no, eksperckie dowodzenie jak już. Więcej cyca?
Może coś takiego? Na ten moment. Pójść środkiem i sobie dopiąć. Jakie staty? dziewięć, pięć, trzy, trzy. No to nawet nie takie najgorsze te statystyki. Zawsze mogło być gorzej. Ale kurde, zobaczymy. No na pewno idziemy tutaj. Jak będzie miał taktykę, no to trochę w dupa jestem, ale zobaczymy. Zobaczymy, co tutaj będzie zrobione. Jak to wygląda? jedenaście, osiem, siedem, trzy. No spell powera mam sporo, biorąc pod uwagę, że... O, nie mam. He, nie mam, nie mam tego. Might over Magic. No to słuchajcie, no to to jest tak naprawdę dla mnie level. To jest dla mnie bliżej do levela niż do, do czegokolwiek innego. Mana to mnie tam średnio interesuje. Mnie interesują staty bojowe. Najważniejsze, że mam te buty. To jest jeden speeda plus taktyka, no to możemy tutaj bojować. Mhm. Zaura szybkości. No i tutaj bym dopiął jednak sobie tutaj a, w tym miejscu wichurkę. No chciałbym tę wichurkę. Ekspercki atak, średnio, średnio, rozbicie przywołania, jeszcze średniej. To na pewno i to na pewno bym opuścił. Eee, lepsze rozbicie światła i wichura, jest super. I teraz co bym najbardziej chciał, żeby mi dało, to siłę ponad magią. Chociaż on pewnie będzie grał, znając życie, moje szczęście, to on nawet nie będzie tego grał, tylko on będzie grał dowodzenie na trójce i boskie przewodnictwo. Eee, ekspercki atak, ochrona od magii, utrzymanie pozycji, nic mi stąd nie jest potrzebne. Dobra, mam kasę, mogę rolować. Unik bym chciał. Jest unik, jest fantastycznie. I tak można grać. Teraz sobie idziemy tutaj. trzynaście, dziesięć, siedem, cztery. Eee, ten spell power jest mi kompletnie niepotrzebny. To jest osiem procent dla magicznych. I ja chyba chcę to ze względu na to, że mogę sobie wziąć tą szamankę, co bije z... O Jezus, piorunka. I może być ciekawie wtedy, nie? W taki sposób może pomyślimy. No dobra, zobaczymy. Dobra, zobaczymy, zobaczymy, co tu się wyczaruje i wymodzi. No zawsze mam czterdzieści many. No to to jest trzy gniewy albo parę przyspieszeń. Dobra, no mogę to wziąć, bo logistyki i tak bym nie dobierał, gdyby coś. I będziemy myśleć ewentualnie nad sprzedażą artefaktów później, bo tutaj nie ma co. Ja mam też przepotężne wiwerny na tym bohaterze. Spaz. Oczywiście, że kłamię, bo to nie są potężne wiwerny. Co one dostałem w ogóle? Tu jest pięć...
pięć plus jeden to dwa poziomy punkty życia. Czyli w tym momencie, pewnie poczynając od, pierwsz-, od, od pierwszego, nie? Więc dostałem jakieś trzynaście punktów życia, dobrze myślę? Ile mają? sto dwadzieścia dziewięć. A jakbym kupował, ile mają normalnie? dziewięćdziesiąt. No to ponad trzy dychy dostają. O, jeszcze mam witalkę, no. Okej, dobra. Dobra, dobra, dobra. Ten cyc ma siedem, na taktyce dochodzi i robi uga-buga. No i to, to jest to, co ma zrobić. Bo ma, on jest odporność na Puppet Master, na Frenzy, spoko. E, mnie interesuje tutaj jadowita wywerna, ona jest zawsze dobra. Ten ziomek jest po prostu lepszy. Gramy tą. E, gramy jego. Gramy jego. I co? I go, Golbyna. Golbyn sidlarz, a to dlatego, że gdyby na przykład kuń był przede mną, no to zawsze kunia mogę złapać w sidła i zrobić mu psikusa, nie? Teraz pomyślmy nad artefaktami. To jest osiem procent dla magicznych, to ile ona ma inicjatywy w takim wypadku w tym momencie? Gdzie to są jednostki tutaj? tysiąc trzysta to jest bardzo dużo, to jest wciul, to ja to sobie na pewno chcę zostawić. Yy, I w sumie to jest siła czarów szczęście, to jest dwa tysiące siedemset pięćdziesiąt, dwa i pół tysiąca. No nie, no wszystko chcę tutaj zostawić, i tak levela z tego nie wyciągnę, więc to za różnica. Co tam się dzieje z muzyką? A na chwilę się zatrzymało, dziwne, dziwne. A, sekundkę mi się O B S zminimalizował, dobra. Wszystko widzimy, wracamy do, do gry, kupujemy sobie machiny. I zobaczymy, czym tutaj nas zaskoczy Alaryk. Mamy unik, więc to jest super. No na pewno kusznicy aż tak nas nie zabolą, no ale pytanie, no jeżeli będzie miał tego śmiesznego kusznika, który... Jak on ma? Jak, e, nie pamiętam jak on się nazywa, to nie jest kusznik wyborowy. A ten, co jak jest poniżej trzech kratek, to ignoruje pancerz, no to on jest bolesny, on one-shotuje jest taki, jak się szybko nim człowiek nie zajmie. Ale, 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 co na pewno mnie tu będzie interesowało? Będzie mnie interesowało, czy będą mi wchodziły moralki, bo mam w sumie cztery morale, jak będą ładnie wchodziły, to będzie troszeczkę szału mi to pompowało. A to byłoby przyjemne, jakby mi szał pompowało. Bo jak będzie mi pompowało szał, to będziemy mogli robić fajne rzeczy, nie? Zobaczymy, czy zacznę od straszenia, czy zacznę od y, drżenia, czy od potężnego ciosu. Zobaczymy, jak mi się pasek ułoży. Jeszcze zrobimy takie krótkie omówienie buildu. Co tutaj będzie generalnie, jak to będzie wyglądało. Co on ma? Wskrzeszenie, e, kuń klasyczny, kapłan do teleportowania, odporność na strzałki, gryf do pikowania, chłop do stunowania, norma. A szybkie omówienie buildu. Odporność na szał, cyklop z odpornością na Puppet Mastera, czyli na hipnozę w razie co. I tak.
No, chcemy się jak najszybciej przeszałować mimo wszystko przez na przykład moralki, uderzenia i wylecenie w pierwszej. Wichurką obniżamy mu obrzydliwie tutaj prędkość. Mamy taktykę, mamy tutaj e, szał bitewny, więc nasze podstawowe staki typu Goblin, czy ten Maruder, czy Mauler to zadają w cholerę obrażeń. I co? I, i co? I tyramy hopa. No i tyramy hopa, no taka jest, taka jest tutaj zasada, taką wyznajemy religię. Ork bić. No jest tutaj klasycznie, okej, nie ma taktyki, jest super. A tutaj mamy klasyczny ten, balistę, więc obstawiam, że chłop będzie tutaj ustawiony, więc tu idzie cyklop. E, tak, tu się ustawimy, może coś takiego bym się ustawił? Hmm, czekaj, coś takiego. Kurde, no nie wiem, coś takiego bym się ustawił? Nie, dla bezpieczeństwa. Coś takiego bym się ustawił dla bezpieczeństwa, szczerze mówiąc. O Jezu, jak dobrze się ustawiłem tutaj cyklopem. O Jezu, jak dobrze. Zaczniemy od Sacrifice'a i co? I tutaj boom dwóch. Bam. Jak mi zablokuje cyca? Zablokuje, no. O Jezu, zimne ataki ma. Jak jest cyc zablokowany pewnie bardzo mocno. Ten dochodzi. Mm, co on w ogóle gra, ekspercki? No wszystko dobre gra. Dobra, tutaj chyba kontrę liczymy. Czy, czy tutaj od razu lecimy? Dawaj od razu tutaj. Kurczaka bijemy. No tylko dwóch, no to spoko. Tutaj dwóch tak samo. Tutaj zero na jeden. Tutaj krzykniemy w niego. Tutaj nie będę w takim wypadku robił tak, tylko tutaj się przełożymy w te miejsce. I tutaj sobie weźmiemy, gryźniemy. Co jego? Dawaj, gryź. Ty masz dużo hapsa. Dobra, jeden. Kontra tylko za cztery, to nie jest aż tak dużo. Moralki na złej jednostce, fantastysze. Eee, dobra. Teraz pytanie. Czy ja chcę mu drżeniem zabrać tego kusznika stąd? Czy ja chcę mu gniewem, który zada sześćset trzydzieści sześć, zabić dwóch? On w tym momencie jest na tym, więc powinien trzeci paść tak po prostu. Tylko tego kusznika też jest dużo. Czy ja się powinienem go bać?
Dobra, zagrajmy tak. Bez wskrzeszania. No chamsko, że mi tutaj zablokował, bo cyklop miał perfekcyjną ścieżkę, żeby zrobić uga buga, nie? No, uderzył mi w cyklopa. jeden, dwa, jeden, dwa, jeden, dwa, dwa, cztery, jeden. Podbiegamy. Czekaj, co to było? A to był Alaryk, który go uderzył, dobra. Podbiegamy. trzy. Z kontry dwadzieścia siedem aż, o Jezu, dużo. dwa, trzy. Dobra, próbujemy. Plac. dwadzieścia osiem to nie jest tak dużo. Stun. Dobra, jest stun, milutko. Moralki, milutko. On teraz ma tutaj ładną ścieżkę, z tego co widzę, no ale tutaj pada jeden anioł, więc zostanie mu tylko trzech aniołów. Więc to wskrzeszenie też nie będzie jakoś turbomocne. Okej, chłop pod tutaj. No zobaczymy, co ten chłop ugra. sześć. On nie ma podwójnego ataku, nie ma stuna, nie ma nic, jest w porządku. Okej, stun na wiwernę, to mi się nie podoba. szesnaście. No. Powiedzmy, że tutaj pacniemy. Tym samym to powinno zakończyć problemy. Tylko czternastu? Co jest grane? A, bo to jest Alaryk. A, i siedmiu mi oddał. Fajnie, fajnie. Dobra, ale tutaj nie ma kontry. I łuczników też już nie ma, jak to mówi klasyk. O, jaka piękna rodzinka. Komu przypierdolimy? Komu zajebiemy w łeb? Chyba tak byśmy zajebali, nie? Czy tak? Tak byśmy zajebali. O, poszedł stun. Ślicznie. Ślicznie, tak ma być. Pała bić! Pała robić dobrze, pała bić. Dobra, jest fajnie, jest miło. Zobaczymy, w co on strzeli taczką. No pewnie będzie chciał mi cyklopa tutaj kasować. No jest to w pewnym stopniu dobre rozwiązanie, żeby tego cyklopa się po prostu wziąć i pozbyć. No i tak jak zakładałem, pozbywanie się cyklopa, nie? Teraz tak, ja bym tutaj sobie zagrał potężny cios na wiwkę. Zdecydowanie. Bo ta wiwka w tym momencie będzie miała bardzo fajne value. O, tutaj sobie go wyleczył. Powiedz mi sto dwadzieścia dwa. No to jest praktycznie kill, nie? To nawet nie ma co się tutaj hamować z tym. Tu kontry nie ma, tu jest. Dobra, tutaj gdzie nie ma kontry wchodzimy. Tak bez spiny. Plask za dwa, super. Tutaj mamy kolejny, to jest trzy, dziewięć, jeden, pyk, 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 non. Ile to ma H P? dwieście pięć za dużo. Dobra, to dawaj chociaż yy, tego jednego tutaj. Dobra.
trzydzieści na pięć. No rozumiem, rozumiem, bolesne, bolesne. To jest dwa, dziewięć, trzynaście, zero. Ale no sobie weźmie i umrze. A ja bym generalnie tutaj chciał... Dobra, to jest zablokowane. To to jest totalnie już bez znaczenia. Hmm. Kurde. Wydaje mi się, że tutaj mimo wszystko. Bo to mu zwiększa morale ten anioł. A my nie chcemy, żeby mu zwiększał morale ten anioł. Wręcz przeciwnie, chcemy, żeby on jak najmniej miał tych morali. Mamy dwadzieścia osiem many. To jeszcze trochę many many mamy. Anioła już nie ma. Kusznik też już tutaj jest troszeczkę e, potyrany. Tu sobie przyspieszymy chłopa. E, zrobimy sobie drżenie i zdrżenie rzucimy sobie tutaj. Bo uważam, że on mnie tutaj będzie bardzo karał. I co? trzydzieści sześć pięćdziesiąt. I tutaj sobie wlecimy wiwerną. No, no, no. I tutaj polecimy. Chlas czterdzieści dwa. Ile z kontry? dziewięć. Będzie drugi atak? Nie będzie drugiego ataku. A szkoda. O, stun! Ajajajajaj. E, zero jeden no. Będzie stun? Nie, nie zrobił tego. Tutaj możemy zabrać kontrę. Zobaczmy pasek. Pasek mówi, że zabranie tej kontry będzie w porządku. Bo on nie ma eksperta morali. Dobrze widziałem, ma podstawowe dowodzenie, więc nie może mieć tego śmiesznego swojego chamskiego przyspieszenia. No a mi też się powoli, kurde, jednostki kończą, żeby nie było. Zostały mi głównie małe staki. osiemnaście dwa to nie jest coś, co mnie jakoś boli bardzo. jeden, dwa, trzy, pięć. Tak jakbyśmy tutaj kontrę ściągnęli, tutaj wiwerną wlecieli. Żeby się jego troszeczkę już pozbywać. O, tu jest bez kontry, fajnie, czterdzieści jeden. Okej, poleciał w nigdzie, to lubię. trzy, cztery, dziewiętnaście, dwadzieścia sześć. On jeszcze tutaj stoi. Pytanie, jak balista sobie z nim radzi. E, dobra, tutaj ściągnąłem kontrę. To tutaj sobie weźmiemy. Tu jeszcze wejdzie bohater, za dwa to zawsze coś. Co on będzie teraz strzelał? Co on będzie teraz strzelał? Także sądził, że tutaj. I mnie teraz wyprzedza, więc kusznik będzie miał strzał. Mogę tego kusznika blokować mimo wszystko.
Nie, nie tak dużo nawet. Spodziewałem się troszeczkę więcej. Zobaczymy, ile kuń wyciąga. dwa, jeden. Dobra, zatruty. Kurde, strasznie mało mu zadaję ja. No on jest. Dobra, daj defa. Nie ma co. Kasuj go, proszę ja cię. Last. No i gdzie drugi atak? No i gdzie drugi atak, ziomeczku? Where drugi atak? dwadzieścia cztery cztery i wyniszczające rany. Okej, zrozumiałem. Ile tutaj mamy? trzysta czterdzieści sześć, a ja mamy na dryżyj. Co bym mógł przedrzeć? Myśl, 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 myśl. Tak, to. Hmm. Tutaj na pewno sobie zrobimy to. E, dawaj na razie jego, straszymy. Tu wchodzimy. A i tak sobie zatruwanie mi nic nie daje, bo przecież on ma ten namiot paskudny. Zapominam o tym. Ale tutaj mam fajnie teraz, że ptaka uderzyć, ale obstałem, że ptak zrobi hops do góry. Może tu podbiegnę, jak da radę. Ma jeden H P, super. No ten namiot i ta balista mnie bolą, no nie mam co z tym zrobić za bardzo. Dobra, jedziesz. Nie ma stuna, najgorzej. No i cyk, cyklop się przekręca i kolejny paladyn się przekręca. No nie wygląda to po mojej stronie za bardzo. Wręcz przeciwnie, wygląda to bardzo nie po mojej stronie, bo ta balista mnie przekręci. Myślałem, że to jakaś magia światła będzie, czy coś w tym stylu, ale no niestety nie. Może jakbym sam pod balistę zagrał, coś byśmy tutaj ugrali. Też wątpię. Jeszcze mam tak naprawdę dwa staki, ale to są małe staki. To jest bezrobocie na bohaterze. No nie spodziewałem się bezrobocia na bohaterze. A właśnie tego nie lubię przy graniu rozbicia. Że możesz sobie łatwo bezrobocie załatwić. I to takie niestety chamskie bezrobocie. Dobra, wjeżdżamy tutaj. Możesz go skasować? No kurwa, no! Wykurwiaj mi z tym. No i czemu go nie skasowałeś? No Jezus Maria. No obrzydliwe. No mi tego nie ugra, on nie ma, on nie ma na tyle szału. On się nie naszałuje tak, żeby to ugrać. Jeszcze przecież taczka tu jest, no. No ile odda? dziesięć? No dwanaście chociaż, no to coś. jedenaście, siedemnaście, no kurwa. Przecież on nie ma aż tak... szesnaście, szesnaście, no nie masz takiej różnicy statów nade mną. dziesięć, trzynaście, dziesięć, no dalej ma dobre te staty, no kurde, nie ma co.
Tego goblina mi przetyrał. No inicjatywą też mnie robi, no to, to jest obrzydliwe. Dobra, kasuj paskuda. Dobra, moralne zwycięstwo, moralne zwycięstwo, kusznik nie żyje. I co my tu zrobimy? Drżyj, klasycznie. No podbieg do mnie. Dobra, dawaj, kasuj ptaka. Skasujesz? No oczywiście, że nie. No po co by kasować ptaka? No kto by to wymyślił? Kurwa, i drugi odcinek już będzie przegrano. No tak nie może być! Dlaczego mnie to spotyka? Zakon Czerwonych Inwalidów opiera się krzykaczowi i jego wiwernom. Co to za bezrobocie obrzydliwe. Ty no, mimo że ja mam lepszą inicjatywę od niego, to on i tak rusza się częściej ode mnie, bo to jest kurwa niemoralne. Tutaj ta rolka na początku z nim to obrzydliwa, no. tysiąc dwieście trzydzieści pięć, no, no ta rolka to. To po co ja to światło rozbijam do cholery? Jak? No, gra daje destra. Kurwa mać. No nic. Baty to baty. Cyc miał, miał bić, a był bity. Taka prawda, no cyc miał bić, a był bity. Dobra, potężny cios. Nawet nie było blisko, szczerze mówiąc. Obrzydliwie mnie potyrał, a nie wiem, jakiejś turbo statów. No, biorąc pod uwagę, jakie straty ja mu zrobiłem, a jak on mnie potyrał, no to faktycznie, no. G G W P T F P. Drugi. Szybka przegrana i do domu. Dobra, no to co, przegrałem. Odcinek się na tym kończy. Alaryk po prostu jest lepszy i tyle. Dzięki za oglądanie. Elo i cześć.